Czy wiesz, dlaczego medytacja jest uznawana za skuteczne narzędzie wspierające koncentrację, odporność na stres i lepsze decyzje? Wyobraź sobie, że jeden prosty nawyk pomaga Ci stopniowo obniżać poziom stresu i poprawiać koncentrację w kluczowych momentach w pracy. Wiele badań pokazuje, że nawet krótkie codzienne sesje medytacji mogą stopniowo poprawiać koncentrację i redukować stres. Medytacja może pomagać obniżać pobudzenie stresowe i sprzyjać aktywacji układu przywspółczulnego, który odpowiada za regenerację i wyciszenie organizmu. Badania Harvarda potwierdzają, że regularna praktyka uważności wraz z medytacją zmienia strukturę mózgu, wzmacniając obszary odpowiedzialne za podejmowanie decyzji i kontrolę emocji. Regularne ćwiczenia skupienia na oddechu mogą wspierać regulację stresu i pomagać w zachowaniu większej równowagi emocjonalnej podczas wymagających momentów w pracy. Coraz więcej liderów technologicznych i menedżerów wysokiego szczebla stosuje medytację jako narzędzie wspierające jasność myślenia, spokój umysłu i skuteczność w pracy. Ale jest jeszcze wiele rzeczy, które mogę powiedzieć w temacie medytacji dla początkujących. Napisz w komentarzu, co jeszcze chcesz wiedzieć. Czy wiesz, że wielu profesjonalistów wprowadza medytację, aby lepiej radzić sobie ze stresem i podejmować bardziej przemyślane decyzje?